Drut kolczasty pod napięciem. Detektory ruchu. Się, Nygus, doigrałeś. Nareszcie cię zapuszkowali. Gdzie ty jesteś? Nie widać w Wietnamie, dżungla. Siema. Jestem w Radomiu na komisach samochodowych. Warszawska 141. Jeżeli pokażę wam jeden samochód, gdzie ma opis, znajdziecie na Otomoto. Wszystkie auta należą do jednego sprzedawcy. Możecie dzwonić, pytać. Zaczynamy od tyłu. Dlaczego od tyłu? Ponieważ Nygus lubi od tyłu. A co? Łapki, komentarze mile widziane. Przypominam, pod filmami numer konta zrzutka. Kto nie wpłaci, ma małego. Nie muszę chyba kończyć, samo się rymuje. Lecimy, zobaczymy, co tu znajdziemy. Cross and Country w automacie. Bez opisu. Leon troszeczkę tutaj, jak widać, rozgrzebany. Muszę się tutaj przecisnąć. Między bryczkami troszkę ciasnawo. 20 zaworów turbo. Może być 224 konie. Mocna bestia. Jest jakieś Volvo V50. Ciekawy środek. Czy to są pokrowce? Chyba oryginalne fotele. W manualu. Troszeczkę taki już, może nie najgorszy, ale aluski przyżółknięte. Korozji nie widać. Jakaś węga tutaj stoi. Trochę sobie poszperajmy. A co? Jak jest okazja, ładna BMK. Trójeczka E46 na ładnym alusie. Chyba w M-pakiecie z tego co widzę. Zajrzyjmy do środka. Co to jest? Alcantara na fotelach. 250 na budziku. Skrzynia manualna. Czy ma to jakiś emblemat z tyłu? Nic tutaj nie ma. Dyfuzor jest, lotka jest. Może jakaś mocniejsza wersja. Jeżeli kogoś zainteresuje, odszukajcie sobie kontakt do sprzedawcy. BMA, muszę wam powiedzieć, nie wygląda źle. Zadbana. A sterka tutaj jest chyba jakaś w OPC. Dokładnie.
Troszeczkę alusy przytarte, oponka jeszcze ładna. Skrzynia manualna. Półskóra. Tutaj kolejna betka. Chyba też w M pakiecie. Jak ja lubię, słuchajcie, taką zbieraninę. Skrzynia manualna i skóra w środku. Nie wiadomo, jaki to ma silnik. Ciężko zdiagnozować. Emblematów nie ma, dwurura jest konkretna. X5. Czy Opelek jest uszkodzony? Chyba nie. Powiem wam, ładna ta BMA jest. Tutaj chyba w zderzaku brakuje jakiś zaślepek albo kratek. Tak mi się wydaje. Z drugiej strony też nie ma, a może tak ma być. Piszcie w komentarzach. Jest Fiacik Scudo, o ile się nie mylę. Tutaj można czasami ciekawe sprzęty, słuchajcie, znaleźć. Jest też Vito. Vito nie wygląda źle. Chyba przedłużany, z tego co widzę. Na alusie. Oponki Goodyear, wersja Ambient. Skrzynia manualna. Z tego co widzę, skóra w środku. Opelek B-Maxik. Tą Alfę wam już pokazywałem. TBI 1750 pojemność. Za wiele się tutaj widzę nie zmieniło na tym komisie. Chociaż nie, Jack chyba też już był. Audica BMA trójeczka 49 900, rok 12, X-Drive 177 przejechane. Ładne oponki, fajny kolorek. 184 konie w manualu. Skrzynia szósteczka, skóra w środku. Fajny kolor. Coś ala kawa z mlekiem w metaliku. Tutaj widzę ciekawego sprzęta. Jaguar S-Type. Wydaje mi się, że jest w R-Line.
Zaraz zobaczymy, ile to ma na budziku, panie. 260, skóra automat. R-Type chyba to jest. Może Nygus coś pokręciłeś? Oponka ładna, Kumho. Dokładnie. Nie myliłeś się. Poznałem po pakiecie. Czyli silnik chyba 4.2. Z tego co kojarzę. W tych sprzętach czarna skóra, fotele obszywane czerwonymi nićmi. Szybka maszyna. Mamy Civica. Mamy sportowego Coopera. Wersja S. 26 900, 230 przejechane, 175 koni, 1.6 benzynka, 2006 rocznik. Tego Leona wam kiedyś pokazywałem, jak tutaj byłem. Audi też wam pokazywałem. Z tego co widzę, chyba Hyundai się sprzedał w wersji Active. Zobaczmy co jeszcze. Note'a tutaj chyba nie było. Miejsce się zrobiło. Coś się musiało chyba sprzedać. Nissan Note, dobry samochód. Oponki Hankook, bardzo ładne. 32 900, 1.2, 98 koni, 147 przejechane, rok 14. Stosunkowo młody samochód, przebieg niewielki. 100 koni daje już radę. Skrzynia manualna, kierownica multifunkcyjna. Te busy wam pokazywałem jakoś 2 tygodnie temu. Bora 1.8 Turbo. Rzadko spotykana. 283 przejechane, 150 koni, 15 900. Też była na filmiku. Auto jak na swój rocznik zadbane, bez śladów korozji. Rzadki model 49 900. Rok 15, 280 przejechane. Opelek 41 900. <clears throat> Coś mnie chrypa łapie. Tutaj stał Espace. Sprzedał się. Z tego co zauważyłem, Espace'y się dobrze sprzedają. Wszędzie, gdzie pojawi się w miarę ładny Espace, znika bardzo szybko. Galaxy. Spory samochód. 53 900, 2 litry turbo, 203 konie, 150 przejechane, rok 11. Na półskórach Alcantara, skrzynia automatyczna. Kawał bryki. Chyba sami przyznacie, oponka ładna. Nie wygląda źle. Tutaj ma delikatne obdrapanie, ale auto ma też swoje lata. BM-eczka. X-trójeczka. Ładna oponka Michelin. Zobaczmy, czy w manualu, w automacie na skórach kartka jest, jakaś jest. Tak jak wspominałem, możecie sobie obojętnie jaką bryczkę odszukać na Otomoto i wtedy znajdziecie resztę samochodów. Z tych, co pokazuję, jeżeli kogoś coś zainteresuje. Może ten S-Type, może ta BMK E46 czarna. Ładna była. 44 900, 3 litry, 270 koni. 252 przejechane, rok 7. W benzynie. Wolałbym osobiście chyba w dieselku. 258 koni. Tutaj Wam pokazywałem mocarna piąteczka. Moc 381 koni, 97 900, rok 12. Rzadki model w dieselku. Co tutaj doszło nowego? Chyba coś tam widzę, czego nie było. Chyba BMK bordowa doszła. Tak mi się wydaje. Mądziaki pokazywałem, paska pokazywałem już kiedyś. BMeczka trójeczka. 69 900, 2 litry, 184 konie, diesel, 217 przejechane, rok 12. F30. Skrzynia automatyczna. Fotele obszywane czerwoną nicią. Oponka Hankook. Dosyć ciekawie się prezentuje betka. To w kabriolecie już pokazywałem. Tutaj nie wiem, czy jest na sprzedaż szybkie taksi. Jak chcesz szybko dojechać do celu, musisz dzwonić po taką taksóweczkę.
BMeczka E61 35 900, 2 litry w dieslu. SsangYong. SsangYong nie wygląda źle. 34 900, przebieg 101. 150 koni w dieslu, napęd na 4, rok 13. Troszeczkę podobny do Opelka. Chyba sami przyznacie, że do Mokki podobny. Tak wizualnie. Możliwe, że zapożyczyli jakąś płytę podłogową, kawał opony. Piszcie w komentarzach, może się mylę. Środek czysty i zadbany. Generalnie nie wygląda sprzęcior źle. Tutaj ma takie minimalne ryski, ale ma też swoje lata. Tą kugę wam kiedyś pokazywałem, wołowinę pokazywałem, Audicę pokazywałem i z tego co widzę, chyba za wiele tutaj się nie zmieniło. Macie pytania do właściciela? Odszukajcie sobie któryś z tych samochodów. Dzwońcie, pytajcie, negocjujcie, kupujcie. Pozdrowionka, do następnego.